Szanowni Państwo, doniesienia najnowsze medialne mówią o tym, że jedna poprawka kosztowała pięćdziesiąt tysięcy euro. W przypadku Maroka to było sto czterdzieści siedem poprawek. siedem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro jest poszukiwane przez służby. Tarabella jest oskarżany, to wiemy także z doniesień medialnych, o to, że przyjął sto czterdzieści tysięcy euro za rezolucję przeciwko Algierii. A więc były działania nie tylko pro Maroko czy Katar, ale także były działania anty. Algieria jest tego przykładem. dwadzieścia pięć tysięcy euro kosztowało jedno spotkanie, tak zwane konsultacyjne. Będą nowe nazwiska, będą filmy i zdjęcia. Teraz za chwileczkę już są głosowania, ale chciałbym tutaj zapytać panią senator Sekułę z Platformy, kim jest dla niej Jalal Ben Salid, jej asystent, Marokańczyk, pochodzenia marokańskiego. Człowiek, który mówi, o którym się mówi, że jest aptekarzem, który był w bardzo bliskich kontaktach z ambasadorem Maroka w Polsce. Czy ten człowiek nadal jest jej asystentem? Dlaczego wypowiadał się w sprawie agresji Rosji na Ukrainę w mediach? E, komentował to, że Maroko wstrzymało się w O N Z-cie e, w sprawie rezolucji krytykującej Rosję. To są bardzo ważne pytania, a szczegóły, filmy e, oraz zdjęcia na naszej komisji zapraszam.